Lecimy! Co chcieć więcej, co chcieć więcej? Działa internet, prąd jest, kurwa, normalnie na wakacjach jestem, prąd mam, kurwa, o, czajcie, nawet internet mam, no ale fajnie. Zajebiście. I ta piękna panorama, kurwa, słuchajcie. Normalnie to wygląda jak jakiś, kurwa, zamek Azteków tam dalej, nie? Jakieś wieże, kurwa, jakaś tam, kurwa, trójkąt, jakieś Illuminati tam jest, a tam ludzie się kąpią w basenie goli. No normalnie jestem już, kurwa, męczony jestem, Boże, ja chcę spać.
I've been whispering to ghosts lately. I'm begging for more time. Oh,
Właśnie dopiero przyjechaliśmy do hotelu, od 9, kurwa, czekaliśmy tutaj do 12, z czego chcieli nas jeszcze przewinąć do godziny 14, więc ja pierdolę już od razu na samym wejściu jakieś nerwice serca, więc tutaj dopiero zaczynam odpoczywać sobie od podróży, bo nie spałem długo i się tutaj jebłem do łóżka i leżę sobie i ten Chinol tam. Chinol pozdrawia. Dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć.
Dzień dobry.
No, tymczasem ja sobie tu poleżę i widzimy się wkrótce.
I'm begging for more time. Oh, before I'm back deeper in the trenches of insanity. Oh, feed me a piece of my mind. I've been talking to myself lately. I've been talking to myself.
Gdzie w lewo? Nie. Dawaj. Nie umiesz.
Dzień.
Nie umiesz, ale tam są fajne widoki. Co? Zrobię jeszcze takie coś, jak masz 7 dni, że zrobisz, wiesz, pierwszy dzień wycieczki, kurwa, 10 pokój, taki śmieszny, nie? Wiesz.
That's what she said.
Drugi dzień i tam barek i w ogóle.
Drugi dzień jak się...
Trzeci dzień w łóżku leżysz tam, wiesz.
Nie, to tak, drugi dzień to jest jak się schlewasz po dwóch seksach i dwóch whisky i wtedy wracasz.
Tak. Ale fajne. Mam nadzieję, że baterii mi starczy.
Nie.
Zajebiście ty.
Wow. No ej. Twój grubasek się zmęczył.
Czemu, bo to tam jest, ja tu chciałem. Kurwa. Dobra, dawaj. O.
I've been talking to myself lately. I've been talking to myself. Earthbound and scatterbrained, and I thrive on pocket change. I've been talking to myself lately. How my own molecules forsake me. I'm shamed. How my own molecules forsake me. I'm shamed behind my back. I should be bold, I should be bold in my logic and reasoning, but I just calculate my intentions. Hope that won't follow me to my old age. I'm a moss covered stone on a foothill, and I'm tumbling.
Fajnie tutaj woda wygląda.
Co by sobie, jakby ci GoPro wpadło teraz do wody?
No to bym miał problem.
Nie sięgnął już byś.
Co?
Już byś go nie wziął.
Ja no skoczyłbym, nie?
No na pewno.
<laughs>
Weź to trzymaj normalnie.
Jak?
No bo ja się boję, że to puścisz.
Wyglądasz jak rybka.
I've been talking to myself lately.
Cudownie.
I've been talking to myself. Earthbound and scatterbrained, and
Tutaj fajnie, bo przez szybę nie robię, tylko normalnie.
To myself lately.
Siemaneczko. Jestem już właśnie w trakcie wakacji, czyli już na piątym dniu. I słuchajcie, kurde, jak ja tęsknię, żeby zrobić wreszcie ten film. W końcu coś nagrać, Boże, ja w ogóle to nie mam dostępu nawet do komputera, nie? No, znaczy mam, ale wiecie, no możesz tutaj 20 minut, 6 euro. No dzięki. No ale tak jest super, super pogoda. Teraz na filmie chcę wam właśnie zaprezentować głównie taki krajobraz tutaj, co tutaj się wyrabia, co znalazłem, jakie miejsca odwiedziłem. Taka wycieczka najważniejszych miejsc w tym mieście, na tej wyspie. I w ogóle nawet będzie wycieczka po wodzie, więc zapraszam naprawdę do oglądania. Mogę wam nawet migdały pokazać, migdały wam pokażę. Zobaczcie. Zobaczcie, kurwa, jakie te migdały są, kurwa, wielkie. A ogólnie Majorka słynie z migdałów, bo jakiś ziom te migdały tutaj ogarnął, wiecie. I przez to, że ten ziom ogarnął te migdały, nie? To on w ogóle je wziął do Ameryki, wywiózł i teraz Kalifornia, z tego co słyszałem, Kalifornia słynie właśnie z tego, że z migdałów, słuchajcie, z migdałów i z czego tam jeszcze? Były migdały i coś jeszcze, ale Aien nie słuchał, znaczy słuchałem, ale zapomniałem. No i wiecie, no to bardzo fajne ciekawostki się dowiedziałem. Wszystko jak sobie przypomnę, to wam opowiem w trakcie filmu, a teraz chodzę sobie tutaj, mogę wam przy okazji pokazać pokój. Więc to jest sypialnia, ja tutaj nie śpię. Ja tutaj nie śpię, bo wiecie. Tutaj macie, tak wam pokażę za plecami, telewizor. Cudowny widok, patrzcie, jak zajebiście. Tam jest ocean, znaczy Morze Śródziemne, tam. Tam. Właśnie tam było morze, słuchajcie, tam było morze. Tu jest klimatyzacja. Ulubione nasze miejsce, czyli łazienka, czyli miejsce, gdzie tworzymy rozpierdol i wszystko zalewamy, bo tu mamy fajny prysznic. Bardzo fajny, tu mamy kibelek. Oczywiście, patrzcie, bo ja zawsze pod kiblami sprawdzałem, nie? Zawsze pod kiblami sprawdzałem syf. A tu patrzcie, patrzcie, to jest cały, cały kloc. Cały kloc tu jest i tu nie ma na co narzekać, bo kurwa nie ma gdzie być brudno. Ale ja zawsze przecież tutaj sprawdzałem. Da się to otworzyć? Kurwa, na pewno się da. Czy nie?
O kurwa, nie da się, słuchajcie. Nie da się otworzyć. Dobrze, zabezpieczyli się. Aha, patrzcie. Już coś znalazłem. Oczywiście stópka nie działa, nie polecam hotelu. Spierdolony, zobaczcie, nawet się nie postarali, żeby klapka od śmietnika działała. No ja pierdolę. Ręczniczek oczywiście mój, bo się kąpałem, bo wstałem o 11, tu mamy suszarkę, a tu mamy wyłącznik, wychodzimy stąd, do widzenia, już nie ma oglądania łazienki, bo łazienka jest ok nawet. <laughs> A tu jest moje królestwo. Tutaj w ogóle taka karta, nie? Bo jak ją wyciągnę, to wiecie, prąd zgaśnie i kurwa będzie lipa trochę. No i tutaj mamy sejfik. Sejfik mamy super. Można zamknąć jakieś tam, nie wiem, narządy wewnętrzne czy coś tam, wiecie, żeby nikt tam czasem nie zobaczył. Tylko dwa gniazdka w pokoju, kurwa, to jest jakiś dramat. Tym bardziej jak chcecie sobie, a tutaj baterie do GoPro się ładują, chcecie sobie w nocy popisać i oczywiście pogadać. To jak chcecie oczywiście pogadać, to wiecie, tam ja śpię, tu jest gniazdko. A kabel nie jest na tyle długi, żeby mi zapewnić tutaj komfort, że tak powiem, komfort po prostu pisania, więc ja muszę kurwa stać albo siedzieć sobie na podłodze, albo wyjebać brata z łóżka i powiedzieć: Bartek, spierdalaj, ja teraz piszę. Ewentualnie tutaj, bo tu jest dobry internet. W sumie tu jest fajnie, bo patrzcie, tutaj jest kurde gniazdko obok łóżka, no ja pierdolę, jak to kocham. Jeszcze internet łapie w tym miejscu najlepiej. Co chcieć więcej, co chcieć więcej? Działa internet, prąd jest kurwa normalnie na wakacjach, jestem, prąd mam kurwa, o, czajcie, nawet internet mam, no ale fajnie. Zajebiście. I ta piękna panorama, kurwa, słuchajcie. Normalnie to wygląda jak jakiś kurwa zamek Azteków tam dalej, nie? Jakieś wieże, kurwa, jakaś tam kurwa trójkąt, jakieś Illuminati tam jest, a tam ludzie się kąpią w basenie goli. Nie, nie, to nie jest basen nudystów, spokojnie, a jeden do takich miejsc nie chodzi, nie. Nie, ja jestem grzeczny, ja do takich miejsc nie uczęszczam, żeby nie było potem. Idę stąd, bo tu kurwa światła nie ma. Uff, o Jezu, ale mi się włosy rozjebały, ja pierdolę. Dobra, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczyska. Już się nie mogę doczekać, gołąbeczki, nie? Jak wrócę na YouTube'a, zacznę robić dla was filmy. A tymczasem tyle i tyle, no tyle z tego filmu. Taki wiecie, taki z dupy z ręki, że tak powiem. Czekajcie, mogę... O kurwa, zaraz tu coś zepsuję. Jak zepsuję coś, to... Nie, dobra, nie będę tak robił. Ogólnie GoPro mam na takim statywie. Powtarzam się. Kurwa, tyle razy, że ja pierdolę. Ale nieważne. Na razie buziaki, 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 słodziaki. Ja tu sobie pooglądam teledyski, albo pójdę na basen i komuś tam wpierdolę, bo tam jest tyle dzieci. Ale to opowiem wam wkrótce, bo szykuje się kolejny film.
O czymś dość ciekawym, bo kurde stało się tutaj wiele rzeczy i mam trochę naprawdę do opowiedzenia różnych historii, więc szykujcie się na to, będziecie... To już nie będą bajki, <laughs> posłuchacie normalnie historii, co tu się kurwa odpierdala czasem, więc dzięki, do zobaczenia i cześć! <laughs>
A piece of my mind. I've been talking to myself lately. I've been talking to myself. Earthbound and scatterbrained. Can I thrive on pocket change? I've been talking to myself lately.
Dużo widać. Nic nie widać. Ale ci by!
Adam shades behind my back. I should be bold, I should be bold in my logic and reasoning, but I just calculate my intentions. Hope that won't follow me to my old age. I'm a moss covered stone on a foothill, and I'm tumbling, tumbling. I've been talking to myself lately. I've been talking to myself. Earthbound and scatterbrained.
Do me, I'ma do me, I'ma make it mine, I'ma make it mine. I fucking shine as a fucking shine, bitch, I grind, bitch, I grind. Young Lee swerving in, see me fucked up, see me swerving through, they want me locked up.